Zacnego kamrata telefon, no bo mój został zabrany. Y, I tam zacząłem grzebać w tym telefonie tam i, i trafiłem nagle na, na gościa, tak? I powiem wam, y, dobrze.
Ja wam, ja nie będę z wami przegrywał, pokażę wam co Wojciech zobaczył.
Jednak cieszmy się, bo świat nasz przetrwa, oni nie przetrwają.
Powiem ci, że to by, była, to by był dobry aktor do odtwarzania roli Anusiaka.
Ty, ale on też pasuje do naszego prokuratora. <laughs> Jak nie chcę mówić, że jak ulał, <laughs> ale coś w tym stylu, tak? Ulał.
A może by pasował dopiero jakby ulał.
Ale coś czuję, coś czuję, że, że ten gościu jednak sobie robi jaja. Bo tamten nie robił sobie jaj, tamten był prawdziwy.
No dobra, odtrutka.
Dobra, od trutka. I wiecie, nagle zobaczyłem po tych sześciu miesiącach kryminału, zobaczyłem gościa. I powiem wam, moje kamrackie serduszko powiedział, tak bracie, dobrze mówisz, a ja słucham.
Allah Akbar Brothers.
Tak? Nie, tak nie mówiłem.
Mówiłeś tak.
Mówiłem? Allah Akbar? Ale to nie akurat nie w tym momencie.
No, <laughs> ale mówiłeś.
<laughs> Kiedyś mówiłem, tak. W Ostrowcu Świętokrzyskim to był Allah Akbar Brothers. Aje.
No to od trutka.
No to od trutka, lu.
Ty bierz swoją, a ja twoją.
Tak. Mhm, mhm.
Witajcie lewackie gównojady, wy bezbożne skurwysyny. Za mną jest Kościół. Kościół to instytucja kultowa. Ja wiem, ona działa na was jak czosnek na wampiry, ale ja tam wejdę, będę podziwiał, doceniał piękno budynku, może się czegoś nauczę. Wy gówno byście się nauczyli, bo z definicji lewak to idiota. Dlatego nie życzę wam miłego dnia, w zasadzie życzę wam wszystkiego najgorszego. Spierdalajcie! I do następnego, wy lewackie skurwysyny. Witajcie lewackie gównojady, wy bezbożne skurwysyny. Za mną jest Kościół. Kościół to instytucja kultowa. Ja wiem, ona działa na was jak czosnek na wampiry, ale ja tam wejdę, będę podziwiał, doceniał piękno budynku, może się czegoś nauczę. Wy gówno byście się nauczyli, bo z definicji lewak to idiota. Dlatego nie życzę wam miłego dnia, w zasadzie życzę wam wszystkiego najgorszego. Spierdalajcie! I do nas.
Tam są drzwi.
Ah, Kamrat od trutka.
Może tak być.
W prostych, żołnierskich, kamrackich słowach od razu, prawda, lepiej odtworzymy zaraz telefon. Będziemy, będziemy się pogrążać e, w- w- wiadomościami. Przeważnie mamy złe wiadomości, ale i te złe wprowadzają nas w doskonały nastrój. Na przykład, jak, jak się nazywała ta, co chciała mieć świnię na scenie?
Kuszlewicz.
A, to nie, a może ona chciała, żeby go- Gozdyrka tam, Świnka Gozdyrka przyszła.
Eee, Nie przywołuję imienia Gozdyrki nadaremno, bo rzeczywiście ona, ona by chciała być wszędzie Gozdyrka. Na każdym pogrzebie chciałaby być nieboszczką, a na każdym ślubie chciałaby być panną młodą, no.
Ja muszę sprawdzić, muszę sprawdzić, czy ja nie mam jej, jej kolejnego wysrywu y, na poziomie najwyższym, ale to zaraz weryfikujemy.
Linia, linia telefoniczna, synek.
Yy, Za chwilę.
Mhm.
Kamraci, ja wam też chcę teraz pokazać yy, bardzo konkretne zachowanie człowieka, który na pierwszy rzut oka mógłby się wydawać odrażający, ale moim zdaniem on tam przyjął taką formułę, aby odegrać pewną rolę. Eee, rolę, że uuu, ja pierdolę, taką rolę.
Co, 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 kto to taki? A to jeszcze chcesz pokazać?
Em, tak. Na początku zobaczycie auto, bo to nie jest przetłumaczone, na którym jest naklejka.
Mhm, mhm.
Muszę sobie powiększyć tą naklejkę, zobaczyć co to było. Na której jest naklej, naklejka Abortion is healthcare, co oznacza aborcja to opieka zdrowotna. Czyli, że no, a- aborcja na samochodzie, na zderzaku.
Gdzie to było naklejone? Naprawdę ktoś tak sobie od... A jakby, a jakby...
Z tyłu też jest naklejka y, Ride or Die, czyli jedź albo umrzyj. To jest pewnie dla tych, y, którzy chcą przejechać, jak y, lewacy chodzą na ulicę. To jest taki komunikat do nich. Jedź, bo jak się zatrzymasz, to umrzesz. Umrzesz.
Ale to, a, a taka naklejka aborcja to, to zdrowie, czy to, to odważna osoba, że kierowca tira, y, traka,
O, jest Resist ICE, czyli y, opieraj się I ICE.
no. Ale to pokaż ludziom już to, pokaż już to ludziom i, i komentuj, bo to tak komentujemy sami w przestrzeń, o.
Dobrze, tu, tu jest zespół naklejek i mamy takie naklejki.
Mhm. No, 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 no i mów, mów co widzimy, mów co widzimy.
Tak, tutaj na, widzicie, poczekaj, spróbuję to powiększyć najpierw.
Mhm.
Może mi się uda. I o. Tutaj mamy naklejkę Abortion is a healthcare, czyli aborcja jest y, opieką zdrowotną.
O,
O, tutaj jest naklejka, zaraz zobaczymy, co tu pisze, bo nie mogę teraz odczytać, ale spróbuję ją.
nie przeczytasz, nie przeczytasz.
Nie, poddam ją.
O, jakie masz narzędzie, no i nie przeczytasz.
Yy.
E, nie, nie przeczytasz. Przeczytasz?
Ktoś umie odczytać, co tutaj jest?
Nieważne, schodzimy niżej. Dobra, coś.
Thermalizing, czyli co? Thermalizing, czyli. Yy, ktoś umie przeczytać?
Marcin, zostawmy.
Dobra.
Na pewno taka sama mądrość jak tam niżej. Tylko innymi słowy.
Tak, jeszcze. Może mamy tu jeszcze jedną jakąś mądrość. Tak, tu mamy mądrość y, etapu. O, proszę, ride or die, czyli jedź albo spierdalaj, albo umieraj.
Mhm.
I mam w sobie y, I got That dog in me, mam tego psa w sobie. Co znaczy co, hot doga sobie w dupę wsadzać, czy jak?
Albo i, albo i nie w dupę, albo jeszcze.
I opieraj się lodowi. Lód, lód nie ma racji. Resist ice. Stawiaj opór ludowi.
Czyli można powiedzieć, że to jest samochód, w którym siedzi.
Bo ice to jest lód, nie?
Tak.
Ice to jest lód, tak. Czyli opieraj się ludowi, no.
Uważaj. Czyli Marcin, można powiedzieć, że ten samochód jest e, własnością człowieka światłego, nowoczesnego, toleran- tolerancyjnego, który wyżej stawia racicę nad stópki niż macicę.
Doświadczonego niż macicę.
Ra- tak, tak.
Tak.
I, <clears throat> I po co taki ktoś te naklejki nakleja sobie, żeby co, żeby inni przyciąg- przyciągali do niego?
Ja myślę, że to jest swego rodzaju yy, wyrzut, pokazanie na zewnątrz tego, co ma wewnątrz.
No dobra, to dawaj, dawaj, <clears throat> dawaj.
Ja wiem, co to jest ICE, no żartuję sobie. Dobra.
Ale to co powiedziałeś? Lód.
No tak, ale oni tłumaczą mi tutaj, że to jest ta organizacja, co łapie nielegalnych y, w USA.
No.
Wiem, tylko żartuję, że ICE, no bo jak oni chcą, żeby rządził lud, no to akurat ICE, no.
A to zaraz, to, to ta właścicielka tego auta, czy ten właściciel tego auta chce, żeby ICE rządził? Co tam jest napisane?
E, nie, żeby opierać się, a żeby ch- ich hamować w działaniach.
A czy przeciwko ICE'owi być, tak? O, to okrutne jest.
Tak. Tak.
To ja się nie, na to nie mogę absolutnie zgodzić.
Ale ICE jest n- na y, Arktyce, na Antarktydzie i na Kamczatce. To lecimy.
Tak jest, tak, to prawda. Dobra.
Posłuchajcie sobie. Dosyć tego pierdolenia.
Cześć. Jak się masz? Cześć.
Jestem z SPCA i po prostu chodzimy od drzwi do drzwi po okolicy, pytając ludzi, czy byliby skłonni wesprzeć nas miesięczną darowizną.
No dobrze, może, no może.
Dobrze, gdybym ci powiedział więcej o tym, na co pójdą twoje pieniądze, czy poczułbyś się lepiej?
Tak, pewnie by tak było.
Okej, jestem z działu praw zwierząt, czyli TARC i odpowiadamy za opiekę zdrowotną zwierząt, którym służymy, więc 100% waszych pieniędzy pójdzie na ich opiekę zdrowotną.
W porządku.
Czy to coś, z czym mógłbyś się czuć komfortowo?
Tak, pewnie bym tak zrobił.
Dobrze. Gdybyś mógł, mogła wpisać tutaj swoje imię i adres e-mail, a następnie tam, gdzie jest napisane temat lub R, po prostu wpisz TARC. Nasz największy dylemat zdrowotny w tym roku dla TARC polega na tym, że jest po prostu zbyt wiele szczeniąt. Zatem 100% Twoich pieniędzy zostałoby przeznaczone na pomoc w aborcjach niechcianych szczeniąt.
Zaraz, ale co?
No, aby usunąć niechciane szczenięta, bo jest po prostu tak wiele młodych, to w zasadzie szczenięta rodzące szczenięta e, i nie stać ich na wychowanie miotu i to jest po prostu obciążenie finansowe. Więc my pomagamy w usuwaniu niechcianych szczeniąt.
No cóż, nie, nie, nie. Nie czuję się z tym komfortowo.
Dobra, czy to twój czarny sedan zaparkowany przed domem z naklejkami na zderzaku?
Tak, czy to jest to?
Dobrze. Czyli rozumiesz, że aborcja to opieka zdrowotna?
No cóż, tak, ale to nie jest. Ta naklejka na zderzak nie jest o zwierzętach.
Czego to dotyczy?
Chodzi o ludzi.
Czyli chcesz powiedzieć, że ludzkie dziecko w łonie matki nie jest warte tyle samo, co szczenie w łonie?
No, no, absolutnie nie, nie, nie.
Warte tyle samo, prawda?
No, no, zgadza się.
Więc jeśli nie jest w porządku usuwać szczeniąt, to nie powinno być w porządku wobec ludzi. Zgadzasz się?
No cóż, no cóż, ja, no cóż, powiem tak.
Tak, tak. Okej. Czyli aborcja to nie służba zdrowia?
Cóż, ja, wie pan, wie pan, ja myślę, że nie, ja nie chcę, nie chcę nic wpłacać. E, ja muszę, muszę już iść, muszę wejść do środka.
Więc czy zgodziłby się pan, że aborcja to morderstwo?
Dziękuję za wizytę. Musi pani już iść, proszę pani, ale zanim pani odejdzie, czy nadal możemy liczyć na pani 19-dolarową miesięczną darowiznę przez następne 12 miesięcy?
Chyba aborcja to morderstwo.
No.
Musicie posłuchać oryginalnie po angielsku.
Oczywiście to tłumaczenie jest z automatu, więc ono jest takie, wiecie, sobie jakości.
Tak. E, Ale e, facet e, dokonał tak zwanego sondażu, e, e, udając e, peder, pederastę.
Weryfikację, weryfikację idiotki po prostu.
Tak, zweryfikował kretynkę, idiotkę. No, poświęcił się, bo ucharakteryzował się na kretyna i idiotę, tak? Albo na tak zwanego guja, czy e, gyja, czy jakoś takoś, tak. Albo ko- kolega Biedronia i Śmiszka to był, o. O, Tak, tak się ustyliza, ustylizował się, tak, na kolegę Biedronia i Śmiszka. <clears throat> Więc posłuchajcie, bo ten język angielski też jest ważny i ta intonacja też jest ważna. Yy, gotowe?
Tak.
Proszę bardzo, puszczaj.
E, W ruch?
Mhm. W ruch.
Za nas dwóch.
Mhm.
Puszczam w ruch.
Mhm.
Hi, how are you? Hi. I'm with the ASPCA, and we're just going door to door in the neighborhood asking people if they'd be willing to commit to a monthly donation.
Okay, may- maybe.
Okay, if I told you a little bit more about where your money would go, would that make you feel better?
Yes, it probably would.
Okay, so I'm with the Animal Rights Division, or the TARDS, and we're in charge of all of the health care for the animals that we serve. So 100% of your money would go to their health care.
Okay.
Is that something you might feel comfortable with?
Yeah, I probably would.
Okay, if you could just put your name here and email address, and then where it says regarding or RE, just put TARDS.
Okay.
And so our biggest healthcare dilemma this year for the TARDS is there's just too many pups. Um, so 100% of your money would go to help with the abortions of unwanted puppies.
Wait, what?
Yeah, to abort the unwanted pups because there's just so many young puppies. It's basically pups having pups, and they can't afford to raise their litter, and it's just a financial burden. So what we do is we help with aborting unwanted puppies.
Oh, well, no, no, no. I'm not, I'm not comfortable with that.
Okay, is that your black sedan out front with the bumper stickers?
Yes, it is.
Okay, so you understand that abortion's healthcare.
Well, well, yes, but it's not, that bumper sticker isn't about an- animals.
What's it about?
It's about people.
Okay, so are you saying that a baby, human baby in a womb is not worth as much as a pup in a womb?
Well, well, no, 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 no.
It's worth the same, right? So if it's not okay to abort puppies, then it shouldn't be okay to do that to humans.
Well, well, yes.
Would you agree?
Well, well, I, well, yeah, yes, yes.
Okay, so abortion's not healthcare?
Well, I, you know, you know, I think that no, I don't, I don't want to donate. Um, I, I, I need to go. I need to go inside.
So would you agree then that abortion is murder?
So, thanks for stopping by. I, you need to go.
Uh, ma'am, but before you leave, can we still count on your $19 monthly donation for the next 12 months? I guess abortion is murder.
No cóż, myślę, że to się samo wyjaśnia.
Deunizacja. Deunizacja.
O, Wilk Polski napisał, że on wkręca coś, jeśli chodzi o Black Lives Matter. E, to Wilku, podeślij linka, bardzo chętnie tutaj sobie
No, no. Tak, tak. Bo e, w Stanach Zjednoczonych pokazała się taka biała dziwka, która rozpacza, że jest biała. E, Nie będziemy wam tego pokazywać i że ona żałuje, że jest biała i ona, ma, ona się źle z tym czuje. A jeszcze gorzej, żeby dzieci były białe, to już w ogóle. No cóż, no, kamraci, yy, ta epidemia idiotyzmów i kretynizmów roznosi się po świecie. Są kraje, gdzie sobie bardzo szybko z tym dają radę. Czy masz tą sławną scenę z Rosji?